Myślę, że taki pierwszy znak, który jakoś gdzieś sobie przypominam, to jest wspomnienie, które mnie kiedyś oczarowało. Oczarował mnie uśmiech sióstr zakonnych. Kiedyś odwiedzały naszą parafię. Ja pamiętam, że byłam bardzo mała i wiem, że to było jakieś zgromadzenie klauzurowe, które zbierało na cegiełki na swój klasztor i one po prostu miały niebo w oczach. I jak ja to zobaczyłam, jak taka mała dziewczynka, gdzieś tak zapragnęłam być tak szczęśliwa właśnie jak one. I gdzieś ten obraz oczywiście później się tam rozmył, natomiast gdzieś został mi w sercu. Taki drugi jakby moment, który pamiętam, to jest spotkanie z Jezusem w Eucharystii, że właśnie jako podstawówce dziewczynka patrzyłam na wystawiony Najświętszy Sakrament i miałam w sobie coś takiego, że no nie, no nie będę tak tylko przyklękiwać na tych piętkach, tylko tak będę klęczeć i patrzeć. I może nic tam się z jakiegoś szczególnego, nie wiem, mistycznego nie zdarzyło, ale dla mnie to taki moment właśnie spotkania w takim sensie, że tam jest osoba. Później gdzieś myślę, że te myśli o zakonie się przewijały, ale nie były takie jakby bardzo mobilizujące, takie, że na pewno to jest to. Natomiast gdzieś po maturze ja poszłam na pielgrzymkę z moją rodzoną siostrą. I to była pielgrzymka z Suwałk do Wilna. I na tej pielgrzymce spotkałam nasze siostry, ale takie właśnie to pierwsze wejście do grupy naszej, która wtedy liczyła 1000 osób, było takie specyficzne, bo jak właśnie wchodzimy, ja patrzę, z 20 osób konsekrowanych, czarnych po prostu. Inne grupy były jakieś normalne, nie? <laughs> Tam nikogo takiego nie było. Znaczy było mniej, dużo mniej. I ja to do tej mojej siostry taką szturcham i mówię, słuchaj, chodź na koniec, ja z nimi iść nie będę. <laughs> I to jest taki dowód właśnie, że Pan Bóg ma takie duże, ogromne poczucie humoru.
I pamiętam, że moje serce poruszyła modlitwa sióstr. One o trzeciej godzinie, o 15 mówiły o obrazie Jezusa Miłosiernego. I to był chyba czwarty dzień pielgrzymki. I siostra poprowadziła taką modlitwę, że teraz po prostu sobie chwilę pójdziemy w ciszy i tak cichutko można sobie powtarzać: Jezu, ufam Tobie. No i tak ja idę, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie. I nagle mówię, aha, no co teraz się dzieje? Bo ja te słowa słyszę w sobie, w moim sercu. Nie mówię, coś jakieś takie dziwne, <laughs> podejrzane. I poszłam właśnie do tej siostry i mówię, no tak, jakby się siostra pomodliła za mnie. No i ja tak patrzę, mówię, ale czy ty już myślałaś o tym? No więc ja, jako taka typowa zadziora, mówię, no tak, jak już się siostrę zakonną prosi o modlitwę, to już na pewno musi być i szybko do zakonu, nie? Mówię, o, już otwieram buzię, żeby powiedzieć, co na ten temat myślę. I nagle takie stop klatki właśnie, nie? Że Boże, myślałam, jejku, i co teraz? Nie? I tak znalazłam się tak metr pod ziemią i po prostu w takim szoku mówię, ja siostrą zakonną, o mamo, nie, nie, <laughs> nie, nie, no po prostu taki zaskoczenie to jest mało powiedziane. Później już od tego dnia ja trzymałam się z siostrami, słuchałam właśnie z takim dużym pragnieniem tych małych, krótkich katechez w godzinie 15 i później wróciłam do domu. Moja młodsza siostra mnie wygadała, że właśnie, że ja chcę iść do zakonu. No to była chwila konsternacji. No, mama płacze, tata patrzy, tak, i to mówię, ja, co teraz robić? No ale tak się złożyło i też tak rozeznawałam, że to jeszcze nie czas. I ten czas, który jakby dzielił mnie od wstąpienia, to był czas studiów, który też rozeznawałam, że po prostu tak ma być. Mimo że właśnie byłam taka przerażona, że to przez 5 lat to mi to na pewno wywieje z głowy, ale nie wywiało, nie? I zostało takie pragnienie. No i podjęłam decyzję. No i taka właśnie historia powołania.